No i dzień dobry, oto tutaj nagrywam filmik sprzedażowy mojego prosiaczka, którego mam już bardzo dużo lat i ze względu na bardzo dużo rozpoczętych tematów pewnie przez wiele lat nie zrobię. 928S, 1986 rok, jeszcze silnik 4.7, nie ten wielozaworowy, skrzynia automatyczna 4 biegi. Ciekawą opcję ma skrócone przełożenie dyfra, czyli jest zrywniejszy niż standardowo i ma fabryczną szperę. No i tam pakiet hamulcy, zawieszenia mocniejszy, także taka dosyć ciekawa konfiguracja. Auto kupiłem w trakcie, podejrzewam, odwracania takiej konwersji z ala takiego stroska. Tył jeszcze jest poszerzony, przód prawdopodobnie był flat nose, czyli bezświatłowy. Świadczyłoby o tym tutaj te reflektory, które to są normalne drogowe mijania pozycyjne, heli takie standardowe. Tu były najprawdopodobniej błotniki płaskie. Jak go kupiłem, błotniki były szare oba. Ja tylko tak polakierowałem na sztukę, żeby nie krzyczało. Nawet ten lakier się udało dobrać. Tutaj taką piękną falbanę zrobiłem, ale mniejsza o większość, auto i tak jest do całkowitego remontu moim zdaniem. Odpala. Od bidy pojeździł, ale od paru lat przez to stanie taki się zrobił, że przerywa, strzela w tłumik, także no coś trzeba tam przejrzeć, układ zapłonowy, świece chociaż wykręcić, ja tego nie robiłem. Kiedyś tym autem trochę jeździłem, nawet bym powiedział, że na co dzień. Także on jest jak najbardziej zwarty, nic się nie urywa za bardzo. Tylne hamulce są całkowicie zastane, przednie są rozruszane, ale mam zakupione nowiutkie Zimmermany, tarcze, klocki. No nie wymieniam, no bo auto stoi pod kocykiem, więc ale na dworzu, więc szkoda, żeby pordzewiały. Drzwi amelinowe niestety troszeczkę łapie korozja, aluminium koroduje. Tutaj na tych poszerzeniach widać, że szpachla z obu stron zresztą pęka. Tej szpachli tutaj jest bardzo, bardzo dużo. Ja miałem plan kupić po prostu budę i przespawać błotniki na wąskie. Koła Borbety o bardzo niskim ET zostawiłem sobie z 944 na wąskim zawiasie i bardzo stare 911 idealnie do tych kół pasują, a raczej koła do nich do 928. Te koła mam za małe ET. Te markery to jest efekt tego, że zostały zamontowane od Amerykańca, ale jest to Europejczyk, pierwotnie zarejestrowany w Holandii. Tutaj też widać, jak szpachla puchnie, tu też popękała. Dodatkowy spoiler od S4 zamontowany. Tutaj jakieś takie rzeczy typu te gumki. Tutaj do zamka jakieś tam rzeczy, ja to wszystko pokupiłem. Mam też tutaj ten cały kalosz. Tu też widać, jak został poszerzony błotnik, bo normalnie ta wnęka na wlew to się gdzieś tu kończy. Podłożyłem, żeby klapka lisowała z nadwoziem. Aż tak długie śruby. I dopiero się to udało.
Auto miało też opcję audio, natomiast nie wiem, gdzie jest wzmacniacz, kiedyś tam szukałem, ale mi się nie chciało. Są zelektryfikowane Sportzice, nawet dokupiłem do nich farbę, żeby je troszeczkę przemalować. Dobrana jest tam tego autokoloru. Kluczyk oryginalny z tą lampeczką śmieszną, jak w Wieśwagenie. Kiedyś wymieniałem tą żarówkę, o, świeci. Kierownicę obszyłem kupę lat temu w porządnej firmie, więc ta kierownica wygląda świetnie, a nie tak jak niedawno mi do Menela uszyli, to dwa razy grubsza niż oryginalna się zrobiła po tym obszyciu. Mam sporo części nowych dokupionych z Rospession w kartonie, jakieś tam uszczelki, nie uszczelki. A tu mam wylany zegarek, mam dokupiony, niewylany, nawet sprawny, bo kiedyś podłączałem. Nowy zawias założyłem od tej szufladki, bo była taka jakaś obruszana, brzęczała. Do schowka mam oryginalny, tylko nie zamontowałem, taki na kasety, taki tutaj śmieszne trzymadełko też tam gdzieś leży z tyłu. Przełączniki mam z niezdartymi piktogramami. Skrzynia, mówiłem, że jest czterobiegowa. No ten element jest uszkodzony, jest tylko tak założony, żeby działało. Ten głośnik gdzieś mam, no ale to wiadomo, że takich głośników się nie zostawia, tylko się montuje nowe. Mam to kupę lat ten pojazd, także po troszku, po troszku tam jakieś takie zaślepki, nie zaślepki, takie wszystkie rzeczy tam uzupełniałem. O te pipsztuśniki do otwierania schowków, gdzieś to pokrętło mam. To nowe do otwierania gabażnika kupiłem. No nie powiem, żebym mało zrobił przy tym samochodzie, ale jeszcze jest bardzo dużo do roboty. Drzwi jak się pięknie zamykają. Urwany jest cycuśnik jeden od podpórki do sprężyny gazowej tylnej szyby. Maska jest trosekowa z tymi wlotami Naska, czy jak to tam się nazywa. Dokupowałem te lampy, są oryginalne, europejskie. Bardzo trudny temat obecnie. Tego nie ma po prostu. Jedną z prawilnych lamp mam. Spoilerek na dół od eski mam, tylko że niestety połamany, ale do odtworzenia. Jeśli chodzi o brak wlotów do chłodzenia hamulcy, czyli tej charakterystycznej dla eski funkcji dodatkowej, to po prostu trzeba sobie wyciąć w tym zderzaku, bo zderzak jest nie od eski, ale różnica polega tylko na tych wycięciach. Tam jest nawet taki od spodu ślad, gdzie należy ciąć. Te kanały powietrzne mam dokupione, także po prostu wystarczy to wyciąć i zmontować. Gdzieś ścieknie woda tu od góry pod tą uszczelką, natomiast ostatnio szybiarz u mnie był i stwierdził, że on się nie podejmuje wyciągania tej szyby i wklejania na nowo. W szybie jest antena radiowa, no i on tutaj mówi, że on tu nie gwarantuje, że mu się ta operacja uda, bo ta szyba nie jest wklejana jak obecnie na taki klej poliuretanowy, który sztywnieje, tylko on jest na coś takiego, jakaś guma butylowa czy coś, która ona jest zawsze taka miękka. On zasugerował, że po prostu pozdejmować listwy i tej gumy tu po umyciu nawtykać i to się powinno uszczelnić. Na dachu też pachel odpada. Pierwotnie samochód był biały.
Bieluteńki. Nie jestem jakoś specjalnie potrzebowski, żeby go sprzedać, ale po prostu może ktoś go szybko zreanimuje i będzie się cieszył jazdą. Ja już takiego drugiego, bo miałem dwa, sprzedałem rok temu i u mnie stał, a facet, który kupił, to po 3 czy 4 dniach już nim jeździł, nie? Więc tylko, że po prostu poświęcił te 3-4 dni na pracę, a nie tak jak ja, że tam 10 minut jednego dnia albo godzinę po roku. No. Fabrycznie ten samochód był na telefonach oczywiście i te telefony, co ciekawe, udało mi się kupić od tego samego samochodu od 3 różnych osób. Po sztuce kupowałem. Także bardzo śmieszna sytuacja, ale no tak jest. I to faktycznie jest z jednego kompletu, nie? Nie to, że ktoś miał po prostu takie same koło. No i taki to samochodzik. Ktoś te gumy pomalował też lakierem, natomiast ten lakier ładnie od gum, bo ten spoiler powinien być czarny, on jest gumowy. Ten lakier gdzieś tam próbowałem tym zmywaczem do lakieru rozpuszczać i schodzi, także można auto odtworzyć do tego pierwotnego stanu. Tutaj brakuje uszczelki. Uszczelkę mam. Mam też wszystkie elementy tutaj do prowadnicy szyby nowe dokupione, bo ta szyba lubi opadać. Zapomniałem dodać, że te reflektory, mam takie tutaj pipśtuśniki, jak się otworzy, to krawędź tego pipśtuśnika jest widoczna zza koła kierownicy i widać, czy się ma światła włączone i czy działają, bo czy są włączone, to widać po kontrolkach. To był flat nose, były pełne u poprzedniego właściciela, więc on takie rzeczy tu odtwarzał. Widać, że to pokrzywione, jakieś śruby takie nieoryginalne. O, ten łącznik mam nowy, bo to jest tulejka zużyta, więc dokupiłem cały ten łącznik nowy. Przekaźnik od lamp nie działa. Jest spalony jeden tyrystor, którego jeszcze nie wymieniłem. To był zrobiony taki dodatkowy układ z przekaźnikiem, ale ten układ działał tak, że lampy się po włączeniu świateł otwierały, zamykały, otwierały, zamykały. I tak mogły cały dzień się otwierać, zamykać. O, mam dokupioną nową taką osłonę, bo miałem w tym drugim prosiaku wymieniać, ale tam nie było oryginalnie w ogóle tej osłony, więc w końcu zostałem z tą osłoną. Samochód ma dodatkowy układ spryskiwaczy. Jakiś taki tu się, nie wiem, koncentrat dolewało czy coś i wtedy mocniejsza była siła spryskiwania. Spryskiwacze do przednich lamp są do wywiercenia. Dysze są kupione, pompka jest, instalacja jest gdzieś tam pod spodem schowana, także jest to do odtworzenia. Tu nie mam tych pasków gumianych do zamykania filtra powietrza niestety. Nowe sprężyny gazowe niestety nie są w stanie utrzymać tej maski, stąd kołek, a nie są w stanie, no bo maska przez te wloty jest bardzo ciężka i przez dość dużo szpachli, która była wymagana, żeby te wloty zamontować. Wloty celują dokładnie we wloty powietrza, także to nie jest taka totalnie lipa. Te są niepopękane, często są rozleciane całkiem, no tutaj są w dobrym stanie. Przy silniku to robiłem tylko na pewno wymianę oleju razy 2. Na pewno jest do wymiany ten zawiasik, bo pękł był, ja go pospawałem. Na pewno cały przód jest do pasowania, bo te błotniki to były tylko tak na sztukę założone. Tutaj widać, jaki był kolorek. Nie chce mi się tego wyciągać, bo tam jest gdzieś wlepka z opcjami. Arctic Vice albo Alpine Vice, whatever. O, uszczelka drzwiowa jest do wymiany. Mam którąś uszczelkę, tylko nie pamiętam, czy drzwiową, czy pasażerki. O, tutaj ten przełącznik też nowy. Znowu lecą te samoloty, spróbujemy odpalić byka.
Co prawda akumulator mam jakiś beznadziejny szrot, ale może na nim zapalimy. I myślę, że to będzie zapalanie takie pierwsze po 3-4 miesiącach. Nie, lepiej. Na wiosnę odpalałem, a już mamy jesień. Próbujemy? Aha. Czasami nie pali na P, trzeba na N przestawić. Coś tam się może przestawiło. Nie kręci w ogóle. Uła. No, bardzo wolno kręci, bo tak to by szybciej załapał. Ale dym. A zaraz przestanie dymić. Stoi bardzo długo. Auto ma ABS, więc dla osoby takiej nieobeznanej z techniką bez ABS-ową to troszeczkę może się czuć bezpieczniej w tym pojeździe, bo jednak to przy hamowaniu, jak ktoś nie wie, jak pulsacyjnie hamować czy coś na śliskiej nawierzchni, troszeczkę pomaga. Licznik kilometrów nie działał, rozebrałem to wszystko, tam była zębatka tradycyjnie w tych licznikach, rozleciała się i tą zębateczkę zamontowałem nową. Są firmy, które to dorabiają. No, silnik się dławi, tak jak mówiłem. Jest generalnie czuć, że jest przelewany po zapachu spalin. Zresztą paliwo to tu ma 4 albo 5 lat, to i tak jest dziwne, że on na tym pali, no ale no zapala, nie ma żadnych jakichś dźwięków mechanicznych z silnika, zaraz posłuchamy. Co prawda ten film nie oddaje zapachu, ale już można wierzyć na słowo, że jest niezły. No. Wiatrak od wentylacji bardzo piszczy. Kiedyś go nasmarowałem, ze 2 lata była cisza, teraz znowuż piszczy, no bo stoi, no jak się nie używa, to się nie używa. Wiskoza działa, bo później się trochę rozłączy. Numer WIN jest i się nawet wszystko zgadza. Auto jest zarejestrowane na żółte blachy, bez możliwości odwrotu, bo miał bałagan w papierach, nie wszystkie dokumenty do niego były, więc jedyną opcją było go zarejestrować na zabytek. W rejestracji są cyferki 28, tak żeby trochę pod model było. No i to taka maszynka, tabliczka znamieniowa jest. Generalnie jakby ktoś parę dni tak poświęcił uczciwie, z tym zapłonem, z tym wszystkim podziałał, to mógłby sobie parę dni tak jakoś dyskretnie jeszcze pojeździć w tym roku, a później trzeba by to rozebrać. A pompa ABS-u.
Później trzeba by to rozebrać i zrobić. Tak. Już jest na szerokim pasku alternator, bo w tych starszych były wąziutkie paski. Pompa powietrza dodatkowego gdzieś tam jest ukryta, działa. Alternator, ładowanie działa, pompa wody działa, ale mam kupioną nową i dokładam. Dokładam też, jak już mówiłem wcześniej, tarczę Zimmerman Sport, wiercone jakieś tam super hiper OE za kupę kasy. Także jak ktoś będzie chciał sobie robić autko, to będzie bardzo ciekawe, bo jak mówię, Sport Zice to jest rzecz taka, że z tego fotela się nie chce wysiadać po prostu. Miałem je też 944, to jest najlepsze fotele, na jakich siedziałem, a ja jestem osobą z problemami kręgosłupowymi. One są odkręcone, bo je demontowałem kiedyś i nie przykręciłem. O. No jak już trochę ciepła temperatury nabierze, to zaczyna chodzić nierówno niestety ten mój prosiaczek. A może, być może niedługo czyjś. Do widzenia. Jeszcze zapomniałbym o bardzo fajnej rzeczy. Proszę bardzo. Oprócz kombinerek cały zestaw narzędzi tutaj mam. Jest tam też trójkąt, ale trójkąt jest, on leżał gdzieś na dywaniku, no i woda stała i był zgnity, więc ja już tak go kupiłem niestety. No nie, kombinerki są, tutaj czegoś brakuje. A, wiem co to jest, ucho holownicze. A ucho holownicze jest zerwane i gwint jest w miejscu montażowym. Więc niestety taką pracę trzeba by wykonać, żeby to zrobić. O, tutaj jakieś kratki, bo to dokupywałem. Stara pompa paliwowa, ale z innego prosiaka tak fajnie była naprawiona. I to działa, ja tak naprawiałem kiedyś pompy. Podnośnik szyby zapasowy. O, tutaj ta lampa. Lewa, prawa, nie wiem. Obojętne. Mam ten mechanizm. O, tutaj od wlotów do hamulców z zderzaka przedniego. Tutaj te tunele, osłony nadkoli, uszczelka, osłona prowadząca powietrze do alternatora i jeszcze jakiś dużo takich duperel. O, owiewki na wahacze, tutaj te aluminiowe też do ochłodzenia. O, mam, a dwa te paski mam gumowe do filtra powietrza. No to także tak to wygląda. To już naprawdę koniec.